Król Midas. Żył sobie niegdyś potężny król o imieniu Midas. Był bardzo chciwy. Interesowało go wyłącznie posiadanie jak największej ilości złota. Na potrzeby swoich poddanych nie zwracał najmniejszej uwagi. Ale zgromadzone już złoto nie wystarczało mu. Pewnego dnia wezwał sławnego czarodzieja. Chcę, abyś pomógł mi swoją magią pomnożyć moje skarby, oświadczył. Obdarzę twoje ręce tak nadzwyczajną mocą, jakiej nigdy jeszcze nie miał żaden śmiertelnik, powiedział czarodziej. Wyciągnij ręce. Czarodziej delikatnie klepnął dłonie króla i powiedział: Odtąd wszystko, czego dotkniesz, stanie się bardzo cenne. Teraz każda rzecz, której dotknął król, przemieniała się w najczystsze złoto. Ku jego zdziwieniu, nawet kiedy zasiadał do posiłku, wszystkie potrawy zamieniały się w złoto. Król nie był tym zachwycony. Pomyślał, że w ten sposób może zagłodzić się na śmierć. Następnego dnia króla odwiedziła księżniczka. Kiedy go pocałowała, nagle ona także zamieniła się w złoto. Co za koszmar! Zawołał król. Ponownie wezwał czarodzieja i zwrócił się do niego. Proszę, odbierz mi mój magiczny dotyk. Moja córka zamieniła się w złoty posąg, a ja nie jadłem od trzech dni. Przywróć mojej córce ludzką postać. Ona znaczy dla mnie więcej niż wszystkie moje skarby. Mag skinął swoją czarodziejską różdżką i wszystko wokół przybrało swoją dawną postać. Król Midas zrozumiał, że złoto nie przynosi szczęścia i rozdał swoje skarby biednym.